No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me.
Dzień dobry wszystkim, witam was w nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj nietypowy troszeczkę odcinek, bo naszła mnie ochota, dostałem oświecenia, żeby nagrać filmik. Mianowicie, jak zauważyliście pewnie na streamach, Yanfei jest moim mainem. Co prawda mam ją pod numerem 2, ale można powiedzieć, że tak jest, bo wpakowuję w nią tak naprawdę teraz dużo, dużo czasu w artefakty. I ogólnie na rozwój jej, mam też na niej C6. Więc chciałbym zrobić dzisiaj takie przedstawienie mojej Yanfei, jak to wygląda i tu cień mnie goni. Podoba mi się to. W każdym razie to będzie taki luźny odcinek. Ja to robię bez żadnego scenariusza. Chciałem wam po prostu pokazać, co z czym się je. Moja Yanfei jest na 80 poziomie. Jest zrobiona pod crit rate i crit damage. Co prawda nie ma go jeszcze za dużo, ale cały czas zbieram jeszcze artefakty. Nie jestem aż takim OP graczem, co moi znajomi na przykład. Możecie sobie zobaczyć statystyki. Są w porządku, myślę. Potrafi całkiem spoko damage zrobić. Okej. Broń sobie. Na początku miałem prototype Amber, bo dawała leczenie. I wtedy ona jest bardziej uniwersalna. Ale jak zobaczyłem, że ten Witchsif ma crit damage, pozbierałem sobie na niego odpowiednie itemki i szczerze Yanfei bije teraz mi o wiele większy damage, więc szczerze powiem wam tak, jeśli nie macie tej broni, To możecie sobie to na razie dać. To będzie w porządku. Ewentualnie to. To też możecie dać. Bo jeśli wywołujecie reakcję, to dostajecie dodatkowy damage bonus elementalny na 10 sekund i maksymalnie stakuje się dwa razy. Czyli nawet 16% więcej obrażeń przez 10 sekund będziecie mieć. I to jest moim zdaniem spoko. Ja mam to. Dodatkowo jest tu taki skill, taki pasywny. Jeśli Yanfei wyciągniemy na pole bitwy, to puszcza się taka melodyjka i są bodajże trzy rodzaje. I trwa przez 10 sekund i jakby co 30 sekund możemy użyć tej pasywki. I tak, macie tutaj Recitative, macie atak zwiększony o 60%, co jest moim zdaniem najlepsze. Później macie All Elemental Damage by 48%, czyli wszystkie jakieś tam reakcje od ognia, wszystko. Potem i na końcu macie Interlude, to macie Elemental Mastery zwiększony o 240. No, do Yanfei aż tak to się nie przydaje, ale jak macie jakąś postać Anemo na przykład, Sucrose, to spoko. Te dwa się przydadzą. Te niekoniecznie. Te bardziej pod Yanfei, te dwa, a te dwa oprócz tego bardziej pod na przykład taką Sucrose, którą zresztą mam, ale nie korzystam z niej szczerze. Dalej, artefakty. Osobiście korzystam z Lava Walkera, ale ludzie też polecają Witch Crimsona. Oczywiście tutaj jeszcze sobie zbieram, ale jak widzicie tutaj, wiadomo, wszystkie kwiatki są pod HP, Energy Recharge, a tak szczerze mógłbym sobie na przykład wymienić to. Na przykład na to, ale to jeszcze się zobaczy. Jak macie dwa elementy z tego setu, to no odporność na pyro zwiększa się o 40%. A jeśli macie 4-piece set, to zwiększa się damage na przeciwnikach, którzy jakby już są w ogniu, że tak to ujmę. O 35%. Dla mnie to jest spoko. Nie wiem, zastanawiałem się, czy to sobie wziąć, ten Witch Crimson, Bo też jest spoko, ale to musiałbym to ostro przemyśleć. Tutaj widzicie, wszędzie mam złote, jedynie tutaj na tej klepsydrze mi brakuje, bo po prostu nie potrafię zdobyć niczego dobrego złotego. Tutaj atak, crit rate, to z tego jestem zadowolony najbardziej. Atak, atak, atak i HP. Czyli mocno pod atak. Konstelacja. Jeszcze w sumie mogę wam pokazać tutaj. Ataku mam 1600, def 767, Elemental Mastery 50 i Max Stamina 224. Ok, ja mam C6, tak jak mówiłem. I tutaj oczywiście dostałem jakieś bonusy, tu wiadomo. I tak, tutaj ta pierwsza konstelacja spowoduje to, że każdy seal, który zdobędziemy, zaraz wam wytłumaczę, co to jest seal, zmniejsza użycie staminy przez charged attack o 10%. Dalej zwiększa nam crit rate naszego charged attacku przeciwko przeciwnikom, którzy mają mniej niż 50% HP. To też jest bardzo przydatne. Tutaj wiadomo, podnoszą się nam talent, tutaj podnosi się nam talent o 3 poziomy. Tutaj to jest bardzo fajne. Gdy używamy naszego Q, czyli Elemental Bursta, to tworzy nam się tarcza, która absorbuje 45% maksymalnego życia Yanfei, jeśli tak to mogę ująć. Dalej, tutaj Done Deal, czyli talent nam się o 3 poziomy. I tutaj to jest bardzo przydatne, bo możemy na tym dużo zyskać. Yanfei może zyskać dodatkowego seala. Czyli tutaj nie dość, że redukujemy sobie nie o 30% staminy, aż o 40%, to jak spojrzymy na talenty, do których teraz przejdę, z każdym sealem nasz charge attack dostaje 5% więcej obrażeń. Czyli zamiast 15% to jest 20%. To jest mega przydatne.
I tutaj mamy normal attack, wiadomo, strzelamy sobie. Za każdym strzałem zdobywamy Scarlet Seala. Domyślnie jest to 3, ja mam 4. Nasz charged attack oczywiście zużywa staminę, ale dzięki naszej konstelacji możemy to zmniejszyć, co jest w chuj przydatne. No i tak dalej, nie? Tutaj mamy nasz skill pod E. Jest ulepszony. Zrzuca nam tak jakby takie kowadło, które najzwyczajniej zadaje obrażenia. I gdy uderzymy tym kowadłem, to Yanfei zyskuje maksymalną ilość seali. Okej. <laughs> Ucięło mi nagranie. Wywaliło mi komputer cały, ale już jesteśmy z powrotem. Przerwa techniczna była, ale dla was to była sekunda. Dla mnie to było jakieś 10 minut. Na tym, że omawialiśmy talenty, tak? O ile się nie mylę, to skończyłem na tym. W każdym razie, gdy używamy Q, pojawia się taka sfera ognia. Ona oczywiście zadaje obrażenia przeciwnikom. Daje jej maksymalną ilość seali i aplikuje na nią efekt brilliance, czyli można to na polski przetłumaczyć znakomitości, wytworności, nie wiem, coś takiego. I ten efekt sprawia, że co chwilę będziemy otrzymywać seal do Yanfei, co na przykład, nie wiem, sekundę, dwie, coś takiego. Zwiększa damage dla charged ataku. I jedna wada, bo to jest spoko, ale jedna wada jest taka, że jeśli Yanfei zejdzie z pola bitwy, czyli zmienimy ją na jakąś postać, to efekt ten kaput. Nie ma, znika. Blazing Eye. Jeśli Charged Attack Yanfei zada krytyczne obrażenie przeciwnikom, ona zada dodatkowe obrażenia pyro, nawet do 80%, jakby moc tego ataku będzie równowarta nawet 80% jej zwykłego ataku. I ten damage się liczy jako charge attack damage. Dalej, i to jest ostatnie, i to jest spoko. Pokazuje lokację wszystkich resursów, jak to się nazywa po polsku, materiałów typowych dla Liyue, na przykład jakiś Glazed Lily, albo Qingxin, albo Lapis Core, coś takiego. I to będzie nam na mapie pokazywać.
Tutaj jej profil, to wiadomo, rodzinki. Git. I teraz możemy przejść do małej prezentacji. Pójdziemy sobie sklepać kostkę. Okej. O, i widzicie, aktywowała się ta melodyjka. Była taka nutka. Teraz mam właśnie coś takiego. Już mi zniknęło. Okej, to był jej charge attack. Spuściliśmy takie kowadło. O, takie coś. I to zabiera nam seale. Jak atakujemy, widzicie, dodaje mi się jeden seal. On tak wokół mnie sobie lata. I każdy seal daje mi plus 5% damage'a do charge ataku. Czyli mam, o, teraz mam 4. I widzicie, można zrobić już spoko damage. I tam pojawił mi się dodatkowy damage, o którym mówiłem. Sobie możemy wejść do tego kółka i teraz E. Dostałem 4. O, czyli się pomyliłem jednak. Okej, <laughs> jesteśmy. <laughs> Statua mnie zrewajwowała. I może pokażę to na innych przeciwnikach, ten ult. O, uwaga. Teraz sobie użyjemy efektu Brilliance. O, poszło 8000 i mamy właśnie tarczę i zyskałem maksymalną ilość sealów. Teraz nic nie będę robił. Chwila, o. Teraz widzicie, seale mi się dodają same z siebie. I to jest właśnie ten efekt Brilliance. Tylko że teraz jak Yanfei zejdzie z pola walki, to po prostu to się usunie, nie? No, a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że mogliście coś z niego wynieść. Że was nie zanudziłem, bo to był odcinek robiony na spontanie. No i co? Jeśli wam się spodoba, jeśli wyrazicie chęć taką, to nagram chętnie kolejny odcinek z innych moich postaci. Tak, Yanfei, wiem, spokojnie.
にあふれるかな。
Tak więc, jeżeli chcecie więcej, chętnie nagram. Dla mnie to jest przyjemność. I co? Jeśli wam się spodobało, zostawcie subika, lajka, skomentujcie dla zasięgu. No i co? Trzymajcie się wszystkim, cześć. Dziana.